Dzień dobry, Beatko, dzień dobry. Było śniadanko. <laughs> Jak się chowa, patrzcie. Widzicie, on tam. O. Ale patrzcie, jaki narzędź w ręku trzyma, żeby mnie palnąć. Aha, dzisiaj taki plan. W sypialniach będę wymieniał wiatraki. Ale najpierw, najpierw to trzeba pójść i zobaczyć stan oleju w bryczce i założyć tego wężyka i przemyć sobie samochód. Trochę niedobrze, bo jest przechylony, ale to nic. Dobra. O, miałem przynieść sobie ładowarkę do drona. No nic, filmiki się załadowały już. Do YouTube'a ładuje mi się dronik. Jutro będę chciał wziąć karabin. Muszę kupić do tych słuchawek, bo to są, widzicie, słuchawki elektroniczne do strzelania, że automatycznie, tak jak w spawarce, maska się wyłącza. Rozmawialiśmy z Beatką na temat wymiany samochodu, nie? No bo to jest dwa tysiące... Ale on chodzi, to jest... On przyleciał tutaj do Stanów, on przyleciał w całości, jako... On nie był tu składany, ni nic, on przyleciał, przypłynął na statku i on jest naprawdę bardzo dobrze wykonany, ten samochód. Teraz te hamulce są wymienione, wszystko porobione, ten samochód chodzi jak perełka. I Beatka mówi, nie chcę się ładować w żadne długi, ni nic, bo jednak życie bez długów jest super. Dlatego na razie odpuszczamy sobie. A ja mówię, muszę wziąć, o, sprawdzić. Zaraz wam pokażę, co tutaj przyszło w tej paczce. Tutaj zamówiłem sobie taki wiatraczek, nie? Do... Tylko nie, to nie jest do garażu. To jest do...
Nie wiem, czy nie pootwieram okien.
Beatko, pootwieraj, proszę cię bardzo, będzie ładnie.
Widziałeś tego węża?
Tak, zaraz będę go właśnie podłączał, tylko najpierw sobie sprawdzę tego wiatraka. Zobaczę, co to jest.
Ja myślałam, że wiatraki sprawdzasz te, co masz założyć.
Te będę spra- A czemu chytry?
A wiesz, że chytry traci dwa razy?
Popatrz.
No bo to ty chciałeś zaoszczędzić i kupiłeś na Amazonie te takie labubelos.
Beata, idź, ba...
Jak ja chciałam w Home Depot, to ty powiedziałeś, że za drogo.
Ty, ale...
Wiesz, mysza, nie wydawajmy tyle pieniędzy.
Ale idź, kurna.
To nie jest right time, żeby wydawać takie pieniądze.
Idź i nawet nie wracaj. Czekaj, będę to podłączał zaraz. Zobaczymy, czy to zadziała w ogóle. Okej.
Słyszysz, jak ptaki pięknie śpiewają?
Tak. Patrz, jaki wiatraczek. Ty, ja go może zostawię sobie tutaj.
Rafał, niedobrze, że ty tak dajesz wiatrak cały czas na siebie.
Patrz.
Bardzo niedobrze.
Cio?
A ma pilota?
Tak.
Chodzi, żebym miał na czas, było tu jest, widzisz, patrz. Co to jest godzina? Dwie, trzy, cztery, pięć.
Ale ty tutaj bałagan już zrobiłeś. Matko kochana.
Godzinka, okej. Widzisz, patrz.
Tu trzeba ścianę postawić, tu trzeba odgrodzić ten kawałek.
Trzeba odgrodzić?
Tak.
Dlaczego?
Bo tutaj robisz normalnie bałagan cały czas.
Beata...
Było tak ładnie i czysto. Ja tu poukładałam, a to teraz jest wszystko.
No to jest męski korner, taki narożnik.
No to dobra, no to męski corner to kup jakiś... Ty, może takie szafy tutaj kupić.
Tak, kupmy szafek, oddzielmy cię.
Nie no, zobacz, tutaj są takie do garażu. Takie o, tu, zamiast storage'a.
No.
To zobacz, ile ty tego masz dziadostwa.
Patrz, widziałeś jaki wiater. Jedynka.
Mhm. Niedobrze, jak dmucha prosto na ciebie.
A co to robi? A, to jest czas. No okej. To jest czas, a te tutaj jest, o.
Te tutaj.
O, patrz. Ale on się miał obracać. A, widzisz?
No, daj spokój.
Patrz, no kura, nawet nie. <laughs>
Normalnie Ameryka we wsi.
Ale jak cichutko chodzi.
Ty nie potrzebujesz mojego tego?
Bo do ciężarówki jest, wiecie?
Rafał, ty nie potrzebujesz tego mojego?
Co?
Ty już nie bierzesz tutaj nic, ten mój koszyczek?
Na razie, no, nie brałem go, bo nie potrzebuję.
No to jest chyba na...
O, taki wiatraczek sobie kupiłem, moi drodzy.
Jasne.
To do ciężarówki ma być, wiecie? Już sobie postawię na lodówce.
No. I będzie ci dmuchał prosto w twarz, później ci będzie głowa boleć.
Tylko że... Bata, ja go tak sobie ustawię, że on będzie mi dmuchał dobrze. Trzeba sprawdzić poziom oleju. Jak wygląda. Okej. Sięgnę stąd. Kurna, nie sięgnę. Muszę sobie <laughs> przynieść coś tu postawić. Nie dosięgnę. Ty, no nie dosięgnę. Dobra, mamy to. Kurde. Ile tego oleju będzie? Idealnie jest. Do górnej kropeczki. Bardzo dobrze. Tyle, co powinno być. Pies sąsiada już napieprza. Zamykają go w garażu, wiecie? O.
Dobra, podłączyłem wężyka. Wszystko mam, paliwo zalałem. Jak to było w stanie? Tutaj. Wciskamy, odpalamy. I nie odpala. I zaraz się połamie w pizdu. To może pan najpierw kranik otwórz. Teraz przełączyć to. Bardzo fajnie, bo tylko się przełącza i spłukujemy. I bardzo dobrze to działa. I bryczka obmyta. Tymczasowo wiatraki wymieniam. Zaraz wam powiem, o co chodzi. W sypialniach wymieniliśmy, tu nie było, tu były tylko światła. Zakładam teraz takie. Tu jest do nich pilot. Przynajmniej są ciche i spokojne. Dobra, tego zmontowałem już. Wszystko do kupy. Wygląda jak śmigło od samolotu jakiegoś. No bo to był taki o pyrkacz, nie? One, one były okej, ale one hałasują, tak robią takie tyk, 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 taki durnowaty annoying, jak to się mówi, sound. Trzeba to wymienić, nie? Nagrywa, nagrywa, hejka, hejka. Właśnie jest piękny dzień, jak słyszycie, siedzę już w maszynie, czekam na Beatkę, ruszamy sobie w teren pozwiedzać. Ja znam już mniej więcej, ale chciałbym pokazać Beatce fajny kanion, jedzie ze mną. Poszła sobie jakąś czapkę, mówię, ubierz kapelusz, czapkę, coś na głowę, żeby ci nie przywaliło słoneczko. Także jedziemy, jak coś będzie ciekawego, to wam to pokażę. Jedzie ze mną moja Beatka. Jedziemy sobie pojeździć trochę po terenie. Beatka vloga nagrywa.
Są dzikie mustangi, Beatka jest w szoku. Choć nagrywa. Widzicie, jak tam stoją u góry? Ten jak zasuwa krzaczora jakiegoś obżera. Nawet drzwi nie zamknęła kobieta. Nie płosz koni, kobieto! Ale co wam powiem, to wam powiem, ta moja kobieta to ma zgrabne te nogi. W ogóle cała jest zgrabna. O!
Super.
Super! Widzicie, jak macie taki w miarę terenowy samochód podwyższony, możecie przyjechać sobie tą drogą tutaj. Ok? Stanąć sobie tutaj. Tu jest palenisko zrobione. I tutaj macie takie miejsce właśnie, gdzie sobie chodzą hursy. Ten Mustang to jest samiec, to jest samica. Patrzcie, jak on pilnuje. Tam jakiś podjada, chyba dwie ma. Dobry gościu jest. Piękny widok, co? W lesie, koniec wycieczki. Ja kiedyś dalej jechałem chyba. Ale tu są miejsca, że jest za dużo śniegu i się <laughs> nie da przejechać. Przerwa na kamieniu.
No powiedz, jakbym się poślizgnęła, powiedz, pochwal się.
Nie zdążył i tak bym złapać kamery. Gdzieś tam stanęła Beatka i...
Stanęłam, ja nie mam dobrych butów.
No tak.
Po prostu schodziłam i zrobiłam slajd. <laughs>